Hej siemczko, witajcie z tej strony Gileon i witajcie w sklepie 26 czerwca 2023 roku. I co, dzisiaj mamy nową emotkę Run It Down za 500. Tak ona tutaj się prezentuje. Pakiet BTS Dynamite za 800, czyli to dynamit jestem diamentem. Pokaz rewolwerowca za 500, Gangnam Style za 500, Victoria Saint za 1200, Siekierka i kijek za 500, Koronka za 1500, Paradoks za 1500, Wizja za 800, Równowaga za 500, zestaw Uroboros za 1200, jeśli mam kilof, królisia za 1500, pomruk za 1500, kilof pneumatyczny za 500, nadęta lotnia za 800, zestaw zwierzęce kostiumy za 2000, Jones wyzwolony za 800, Astra za 1500, topór rozkodowujący za 800, strumień linii za 500, podskakiwanko za 500, pasowanie na rycerza okrągłego fortu za 300, skiny z Wiedźmina nadal w sklepie, Nike Air Max też nadal w sklepie, Adonis Creed to samo, DC też tutaj nadal w sklepie, wrapowe skiny malowania też nadal w sklepie i szafka kebaba też nadal w sklepie. Także co widzowie, jeśli sklep się podobał, to pamiętajcie, sub zony, łapka w górę, kod Gileon w sklepie, a się z wami żegnam, siemneczko.